Po pierwsze, sektor bankowości spółdzielczej jest ważną częścią sektora finansowego w Polsce. Ma cały czas potencjał, uważamy, natomiast ma bardzo duże, jakby to powiedzieć, problemy strukturalne przed sobą. W okresie najniższych historycznie stóp procentowych i dobrej koniunktury jest świetny czas, żeby zoptymalizować niektóre procesy, a przede wszystkim bardziej zespołowo działać. Moim zdaniem najważniejszym wyzwaniem dla sektora jest jednak implementacja jednego systemu informatycznego w całym sektorze, bo to da możliwość realnej konkurencji. Bez tego będzie to bardzo trudne. Oprócz tego oczywiście są inne zadania związane także z optymalizacją kosztową, bo sektor, mając udział w depozytach 10%, udział w zatrudnieniu 20%, udział, że tak powiem, w placówkach 40%. I w tym momencie tutaj te elementy wymagają pewnej optymalizacji, szczególnie, że o ile lat temu 10-20 przy trudnym rynku pracy, można powiedzieć, formą jakiejś współpracy z lokalną społecznością było dawanie miejsc pracy tej społeczności, to dzisiaj w okresie sytuacji, gdzie mamy problemy z zatrudnieniem, myślę, że czas na większe użycie tak zwanych kanałów zdalnych i pewną optymalizację w tym zakresie. Generalnie my jako bank centralny widzimy to tak, że jest najbliższych, powiedziałbym, 12, 18, może 24 miesiące na przeprowadzenie tych kwestii, dlatego że jeżeli nastąpi spowolnienie gospodarcze, a ono zawsze kiedyś przychodzi, to realizacja tych trudnych, powiedziałbym, strukturalnych zadań będzie bardzo trudna.